Konnichiwa, z tej strony Kawaii Brunette, witam Was w recenzji anime Red Data Girl.
薄絹越しに今世界を見つめてる。飛べないカゴの中、羽を縮めて、風渡る森へと咲き継ぐ花たちの呼吸を真似して、羽をそっと揺らせば、ほら君の声が固く閉じたままうずくまるこの足元照らすよ。刻まれた未来が遠く見えない場所でも、恐れを脱ぎ捨てて君のもとへ。触れ合わなくても伝わる確かな想いが何度でも向かう強さになる。変わってゆくために。
15-letnia Izumiko Suzuhara urodziła się w sanktuarium Tamakura i posiada niezwykły dar. Widzi niepokojące istoty, ni to duchy, ni to zjawy. Dodatkowo nie może korzystać ze sprzętu elektronicznego, gdyż za każdym razem wszystko, czego się dotknie, przepala się i niszczy. Podczas pewnego zdarzenia dowiaduje się, że jest tak zwanym kami, czyli naczyniem dusz Shinto, a Miyuki, syn przyjaciela jej ojca, to Yamabushi, wojownik, który mają chronić. Izumiko i Miyuki trafiają do nowego liceum i tam odkrywają niebezpieczną prawdę, z którą przyjdzie im się zmierzyć. Anime jest adaptacją sześciotomowej mangi i wszystko byłoby super, gdyby nie fakt, że akcja anime kończy się na piątym tomie, czyli przed najważniejszymi wydarzeniami. Kiedy już się wczułam, kiedy już naprawdę się wkręciłam w to anime, ono zostawiło mnie z pytaniami i ogromnym niedosytem. Najgorsze jest to, że szósty tom bardzo ciężko jest znaleźć i ja wciąż do tej pory szukam. Niestety przeczytanie, a raczej obejrzenie go z japońskimi napisami dla kogoś, kto nie potrafi czytać po japońsku, niewiele da, bo to jedna z tych historii, w której najwięcej jest ukazane i wyjaśnione słowami, a nie w obrazach. Historia kręci się wokół bóstw, chowańców, dusz i swoistej magii. Nie zobaczycie tam lisich demonów czy ludzi z kocimi uszami. Bardzo ciekawi mnie tematyka religii i wierzeń japońskich, dlatego dam szansę tej produkcji i nie żałuję, ale szkoda, że jak na razie nie dowiem się, jaki owa historia miała koniec.
Dodatkowym plusem anime jest piękna muzyka i śliczna kreska, dzięki którym te 12 odcinków to prawdziwa przyjemność. Polecam Wam to anime i jednocześnie ostrzegam, że tak jak ja możecie zostać po seansie z dużym uczuciem niedosytu. No chyba że znajdziecie całą mangę po angielsku, w takim wypadku podeślijcie mi link, będę bardzo wdzięczna. Dziękuję za wysłuchanie mojej recenzji. Do usłyszenia!